Może zauważyłeś, że <clears throat> kiedy z kimś rozmawiasz i kiedy chcesz komuś coś zakomunikować, co jest dla ciebie ważne i masz taką nadzieję, że to może zmienić serce tej osoby, i kiedy przedstawiasz argumenty, które wydają ci się argumentami, które powinny przekonać tę drugą osobę, i kiedy spotykasz się z jakąś odmową, z jakąś ścianą, poprzez którą nie możesz się przebić, to trzeba zrobić to, co zrobił święty Paweł. Otóż on przekonywał swoich pobratymców do tego, że Jezus jest Mesjaszem. Ale oni mieli zupełnie odmienne zdanie. I wtedy on powiedział, między innymi powiedział, w takim razie, jeżeli wy nie chcecie przyjąć tej prawdy, to pójdę do pogan. Oczywiście w kolejnych wersach widzimy, że nie tylko poszedł do pogan, ale do tych ludzi, którzy mieli otwarte serce i którzy przyjęli tę prawdę. I <clears throat> w życiu ewangelizatorów, ale także w takim normalnym życiu nie ma co kogoś przekonywać na Pana Jezusa, na wiarę w taki sposób prowadzenia niekończących się dyskusji, a czasami kłótni. Jeżeli ktoś nie chce w tym momencie, to być może w tym momencie nie ma tej łaski poznania Pana Jezusa. Być może ktoś inny otworzy swoje serce. I w ten sposób <clears throat> docieramy do tych ludzi, którzy potrzebują miłości, potrzebują Pana Boga, ale nie mamy w sobie nic z takich wyrywaczy ludzi z dotychczasowego życia. My nie chcemy nikogo wyrywać. My chcemy pokazać alternatywę i chcemy, żeby to Jezus był tym, który przyprowadza ludzi do Kościoła. Dlatego mówimy, głosimy, ale nie narzucamy.
Oh, and soon I'm gonna say that I'm coming home.